Cześć kochani, dzisiaj ten odcinek znowu zaczyna się nietypowo, bo ja jestem już po przygodzie, po niesamowitej dawce energii, po spacerze. Dzisiaj kilka rzeczy, które się wydarzyły. Przede wszystkim był taki moment, była taka potrzeba, żeby zamknąć komputer, spakować ważne rzeczy do plecaka, spakować rzeczy na przebranie, wodę, książeczki i ruszyć na szlak. Szlak nieprzypadkowy, bardzo blisko mojego miejsca zamieszkania, niedaleko mam pasmo górskie, pasmo Leskowca, pasmo Łamanej Skały, na którym się wychowałem, na którym się uczyłem jeździć na nartach, na którym to były moje pierwsze wypady z drużyną harcerską, ale także pierwsze biwaki i możliwość nocowania w lesie. Od tego roku, z okazji challenge'u, ale o tym wam troszkę później, 50. raz byłem w tym roku na Leskowcu. Jestem po prostu z siebie dumny. Kochani, trzeba było uciec do doktora, jakim jest przyroda, aby spuścić energię, spuścić te złe fluidy, te rzeczy, które się tam gdzieś nawarstwiły w ostatnich tygodniach, stresy, nerwy. Każdy z nas je ma, nie da się ich uniknąć. Ważne jest to, co z tym robisz, czy znasz sposób, aby się wyzerować, aby się odmulić, pójść w las, być może inny sposób. Bardzo będzie mi miło, jak mi napiszesz w komentarzu, jak ty sobie z tym radzisz. A teraz przenosimy się raptem tylko o 2 godziny wcześniej, co się wydarzyło i zapraszam Was do lasu, kochani. Dobrej kawy tutaj nie mieli, ale uzupełniłem sobie zapas jakiegoś batonika proteinowego oraz uzupełniłem, bo rzeczywiście pokończyły mi się już chusteczki, a jak wiecie, czasami taki sprzęt w lesie, na szlaku jest potrzebny. Jak to się często zdarza w najmniej oczekiwanym momencie.
Mam nadzieję, że słyszycie ten potok, który tutaj po tych opadach wczorajszych, nocnych nabrał na sile i szumi. Jest fajnie, jest po prostu... Ja jestem już podekscytowany i emocje, które mnie tutaj przygnały, powoli odchodzą, mam takie poczucie. Myślę, że trochę zmęczenia, trochę potu do góry, ale już jest pięknie. Schowałem się pod drzewem, kochani, bo się nagle zaniosło. Pada. Powoli liście i gałęzie, liście, ten drzewostan przepuszcza krople deszczu. Poczekam, zobaczę, co się będzie działo. Mogę się wrócić, jestem w połowie podejścia czarnego szlaku, w połowie pomiędzy początkiem czarnego szlaku na Mydlarzach, a skrzyżowaniem się znowu szlaku czarnego z białymi sercami. Już mi niedużo zostało, żeby wyjść na pierwszy trawersik. No ale pogoda jest fajna. Jest fajna, bo deszcz daje życie, nową energię. Ja już po tym kilkusetmetrowym odcinku czuję się o wiele lepiej. Mimo tego, że mam gdzieś z tyłu głowy, że może się dzisiejszy cel wycieczki nie spełnić. No, nie dojdę na Leskowiec ani do schroniska, nie podbiję dzisiaj pieczątki w książeczce, że byłem. Ale to nie ma znaczenia. Mam przyjaciela, który mówi, że aktywność zawsze wygrywa z brakiem aktywności i to jest szczera prawda. Można oczywiście narzekać, sapać, że jest brzydka pogoda, że się nie zanosi, że jest pod górę. No, kochani, zawsze na szczyt droga biegnie do góry. Nie da się inaczej. To, że czasami się nie chce, no mi też się wiele razy nie chce, a jednak wywalam z głowy, daję po pysku temu niechciejowi w mojej głowie i mówię nie, uśmiech, smiley, Mateuszku, idziemy. I dalej jestem dobrej myśli, że uda się tym szlakiem dalej prosto na Leskowiec. Słuchajcie, no na razie jestem pod osłoną liści, więc spróbujemy dojść tam, gdzie szlaki się krzyżują, gdzie jest kapliczka. Może tam chwila zadumy. Zapraszam. Próbujmy zdobywać ten szczyt dalej.
Jestem już cały mokry, ale jest ciepło. Chyba mi tego było potrzeba. Tak jak mówiłem przed chwilą, przewietrzenia myśli, może spłukania jakichś złych emocji. Jest fajnie. Większość osób, które znam, które chodzą po górach, ta pogoda spowodowałaby, że trzeba się odwrócić, trzeba uciekać do samochodu. Być może część z Was, przyjaciele, fachowcy, mielibyście pelerynę. Dla mnie to dzisiaj nie ma znaczenia, jest fajnie. Jestem sam na szlaku, leję, ale jest przyjemnie. Jest czym w końcu od kilku dni oddychać. No to co? Zapraszam dalej. Idziemy, zobaczymy, co dzisiejszy las, co groń Jana Pawła II, co Leskowiec nam dzisiaj przyniesie. Jestem bardzo ciekaw, wręcz podniecony tą myślą, co mnie w tym lesie dzisiaj jeszcze spotka. Tutaj łączy się szlak czarny ze szlakiem Białych Serc, który był stworzony dla osób starszych, taką alternatywną, bardziej łagodną trasą. I tutaj kawałek on idzie razem, obydwa szlaki, a następnie szlak czarny, krótszy, ale o wiele bardziej stromy, bardziej wymagający, odbija w prawo i wchodzi na przełęcz Miodowicza między schroniskiem a szczytem, a biały szlak Białych Serc porusza się bardziej płaską formą, po takim trawersie otacza górę i przez polanę Beskidek wchodzi pod schronisko nazwane Pod Leskowcem, a ono mieści się na groniu Jana Pawła II.
Uwielbiam tą górną część czarnego szlaku. Jest tu jakaś taka magia. Nawet jeżeli jest ładna pogoda, tutaj zawsze ten drzewostan jest taki, taką czapę tworzy i przedzierają się tutaj promienie słońca, a dzisiaj promienie w ogóle światła przez tą mgłę. Takie pasy tworzące na ścieżce na szlaku. Tu jest też aż taki moment na tym pieńku, że sobie odpoczywam, jest powoli już, następuje takie wypłaszczenie, wejście takim grzbietem na przełęcz. No jest po prostu pięknie. Już lecę, lecę dalej, bo ten las, kurczę, dzisiaj mnie przyciąga, dzisiaj ma wielką magię i rzeczywiście przestało już padać. Krople tylko <laughs> lecą. Kochani, czasami słów brakuje, coś chce się szybko powiedzieć. Krople lecą z liści. Idę podbić pieczątkę pracy. A jeżeli dobrze policzyłem, to dzisiaj jestem na tej górze w tym roku 50. raz. Ale to też jest challenge, o którym wam opowiem w schronisku. Tu już przełęcz Mielowicza. Jak widzicie, takie szukające chyba słońca dęby. Bardzo takie, wygląda jak te brzozy takie płaczące, poskręcane. Bardzo to fajnie wygląda. Ma taki swój majestat. Tutaj pomiędzy kamieniami całe wielkie skupisko korzeni tego całego drzewostanu. No coś pięknego. Jest przyjemnie. Udaję się z przełęczy w kierunku schroniska. Mam nadzieję, że tam nie będę sam. Myślę, że ta pogoda zachęca do jednak wędrówek osób, które nie lubią tłoku, nie lubią nadmiaru turystów przepełnionych, hałaśliwych na szlakach. Powiedziałem wam, że chyba po raz 50. na ten szczyt wchodzę w tym roku. Rzeczywiście jest taki challenge z okazji 50-lecia oddziału PTTK Chałupa z Andrychowa.
W pobliskiej odległości są dwa schroniska. Jedno to jest chata na Potrójnej u Rafała i Ani, a drugie to jest schronisko PTTK na Groniu Jana Pawła II, gdzie zostawiane są pieczątki okolicznościowe. I wyzwanie polegało na tym, czy polega, bo do 31 grudnia 2025 jest aktywne, aby odwiedzić te schroniska, te miejsca, bez względu na kombinację, czyli może być większość Leskowiec, może być naprzemiennie, może być większość potrójna, a może jedno z tych schronisk w ogóle nie być. Byle ilość pieczątek, zameldowań na tych górach, w tych miejscach, aby krzewić turystykę, rozwijać się, dbać o dobrą energię, było w ilości 50 razy. No i podjęliśmy to wyzwanie z Izą. Fajna zabawa. Jeżeli ktoś o tym jeszcze myśli, to spokojnie, mamy dopiero wrzesień, można to jak najbardziej zrealizować. A ja jestem już pod schroniskiem, więc udaję się na ciepłą i pyszną herbatę. O, żureczek i herbatka.
Proszę bardzo, nie było ziemniaczków, daliśmy.
Dobra, super, fajnie, dziękuję. Sobie pieprzu wezmę. Jak tu byłem pierwszy raz, a miałem lat chyba 12, to takiej tekturki nie było. Natomiast jest to dzisiaj wymysł czasu i rozumiem to. Przychodziłem tutaj z półlitrakiem i miałem swoją herbatę, prosiłem o wrzątek. Potem już się trochę rozleniwiłem i miałem tylko swój żeliwny kubeczek. Nalewali mi wrzątku, nalewali soku i było to coś pysznego, bo to była woda, wrzątek zagotowywany na piecu. Czuć było tym drzewem. No było coś pysznego. A tu nieopodal na Polanie Beskid jest stok narciarski, na którym uczyłem się jeździć na nartach. Więc było sympatycznie. A dzisiaj? Dzisiaj zupa żurek na bogato. Zawsze na bogato. Na Leskowcu polecam. Do widzenia. No i jest sympatycznie. Odpowiadajcie zawsze. Cześć, dzień dobry, do widzenia turystom. To naprawdę jest dla waszego bezpieczeństwa. Jakby coś się stało, jest szansa, że więcej osób was zapamięta na szlaku, zapamiętało. A po drugie, drugiej osobie jest milej. Być może ta osoba też z jakimiś tam myślami, z jakimiś problemami przyszła je tutaj zgubić. No to co? Ja żureczek.
Jest! Kochani, udało się. Superowy spacer. Naprawdę całkowicie inna energia niż startowałem. Lekki, bez stresu. Kilka pomysłów się poukładało. Kilka tematów do ogarnięcia. Po prostu jestem szczęśliwy. Korzystajcie z takich dobrodziejstw. Jeżeli jesteś tutaj do końca, oglądałeś cały ten filmik, bardzo jestem Ci rad. Dziękuję. Znaczy, że to co dzisiaj, ten spacer dla lepszej energii, dla lepszego zdrowia i naszego życia także do Ciebie przemówił. Korzystaj, jeżeli każdy z nas chociaż troszkę dołoży takiego szczęścia do tego świata, to ten świat będzie naprawdę superowy, będzie nam się w nim żyło bardzo dobrze. Jeżeli to, co mówię, przyniosło Ci jakąś wartość, jestem bardzo zadowolony. Nazywam się Mateusz Żukowski. Polub, zalajkuj, zasubskrybuj, będzie mi bardzo miło. Trzymajcie się, a ja zmykam do mojej ukochanej rodziny.